Tak, to oni, inżynierowie PORR S A. Z nostalgią wspominają dziecięce zabawy. Takie z podwórka, lasu, piaskownicy czy z pikniku nad wodą. Kiedy kopią w piasku, stawiają małe domki, bawią się pociągami, wytyczają drogi i dróżki, czasem zatrzymują wodę, tak jak robili to dawno temu na małej leśnej rzeczce, a nawet przerzucają rurę do sąsiadów. Tak, chyba niewiele się te ich dziecięce zabawy zmieniły. Co najwyżej troszkę przez ostatnie lata urosły. Urosły do takich ciut większych.